Te dziewczyny potrafią grać w piłkę jak mało kto. Zawodniczki klubu TS ROW Rybnik podczas minionego weekendu brały udział w turniejach finałowych o halowe Mistrzostwo Polski. Drużyna do lat 14 wywalczyła w Warszawie srebrny medal, zaś seniorki podczas zmagań w Krakowie sięgnęły po brąz.
To największy sukces w krótkiej, bo sięgającej zaledwie jednego roku historii klubu kobiecej piłki nożnej TS ROW Rybnik podopieczne trenera Remigiusza Danela zarówno w kategorii wiekowej do lat 14, jak i seniorki znakomicie radziły sobie podczas rozgrywek na hali, czego efektem był awans do finałów Mistrzostw Polski. Tam również rybniczanki dały o sobie znać.
Tak jak mówiłem przed wyjazdem, że stać nas na dwa medale, no i tak się stało, udało się zdobyć. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
Seniorki wzięły udział w turnieju Final Four kobiecej Ekstraligi Futsalu. W półfinale przegrały z późniejszymi mistrzyniami kraju AZS-em Uniwersytet Jagielloński Kraków 1-2. W meczu o brąz pokonały natomiast 3-1 Lex Kancelarię Słomniki.
Chciałyśmy mieć medal, mamy ten medal. Myślę, że mogło być troszeczkę lepiej, ale że każda z nas jest zadowolona, cel jest osiągnięty, duży sukces jak na pierwszy rok, super.
Jeszcze lepiej niż starsze koleżanki spisały się zawodniczki kadry U14, które przez turniej finałowy w Warszawie przeszły jak burza. Zatrzymały się dopiero w wielkim finale, gdzie przegrały 1-2 ze Stomilem Olsztyn.
Jest lekki niedosyt, bo jednak ze Stomilem przegraliśmy tą jedną bramką, ale po zastanowieniu się wolno stwierdzić, że jest to niesamowity sukces, bo gdyby ktoś nam przed mistrzostwami powiedział, że zdobędziemy srebrno, to od razu to bierzemy i bez zastanowienia.
Trenują ze sobą na samej sali, na hali od 3-4 miesięcy. Tak naprawdę poznawały futsal i od razu takie osiągnięcie, więc ja jestem bardzo zadowolony z dziewczyn.
Sukces drużyn jest tym większy, że dziewczyny, choć na brak miejsca do trenowania w Rybniku narzekać nie mogą, to jeśli chodzi o same warunki, pozostawiają one sporo do życzenia. Hala przy gimnazjum nr 7 w dzielnicy Boguszowice, gdzie prowadzone były zajęcia w okresie zimowym, jest niewymiarowa i nie oddaje realiów panujących podczas meczu ligowego. Zawodniczki TS ROW tym faktem się jednak nie zniechęcały i na każdym treningu dawały z siebie wszystko. Teraz przyszedł zaś czas, by wyjść na otwarte boiska. Tutaj nasze piłkarki także stać na osiągnięcie sporych sukcesów, co pokazała choćby runda jesienna.